Witam na kanale Tłuste Gary. Zapraszam na czekoladową owsiankę z dodatkiem migdałów i borówek, którą robi się dosłownie w pięć minut. Jest idealna na coraz chłodniejsze dni. Jeśli jesteś nowy na kanale, koniecznie włącz subskrypcję i dzwoneczek. Pozwoli Ci to otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Zaczynamy. Do niewielkiego rondelka wlewamy dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej lub mleka kokosowego. Dodajemy po dziesięć gramów nasion chia, siemienia lnianego oraz wiórków kokosowych. Dodatkowo trochę wanilii. Całość mieszamy podgrzewając, nie doprowadzamy do wrzenia. W ciągu trzech do czterech minut owsianka zacznie gęstnieć. Jest to podstawowy przepis. Ja dodaję jeszcze łyżeczkę gorzkiego kakao. Całość można wzbogacić jeszcze orzechami, owocami jagodowymi czy odżywką białkową. Przekładam do miseczki, dekoruję migdałami, borówkami oraz wiórkami kokosowymi. W miarę jak owsianka będzie stygła, będzie coraz bardziej gęsta. Gotowe. Życzę smacznego i zapraszam do wypróbowania przepisu. Dziękuję za oglądanie.